Ej, a wiesz czemu krowa je? Bo musi.
Ty.
Do, dobre, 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 skubana.
czterdzieści osiem tysięcy zrobił
Niedługo będę, niedługo będę partnerem.
Jo?
No, twojej starej.
Kurwa, zajebiście.
To widzieliśmy.
Przyjrz się tej reakcji, przyjrz się tej reakcji.
Ja mam wrażenie, że Tuszol jak spędza tak dużo czasu z Bandurą i Ginoldem, to staje się taki sam jak oni. Czyli taki cringe'owy, czasem nie do zniesienia. <laughs> Aż za bardzo.
Ja. Ej, mogę się też z wami przelizać w trójkę?
Typowe najebane przyjaciółki w klubie. A może się przejrzymy? <gasps> Totalnie. No to dawaj.
Brawo, Bartuś.
Ta. To ja miałam taki właśnie pewien etap z przyjaciółką, że pamiętam, że chciałyśmy się nauczyć całować i byłyśmy najebane i stwierdziłyśmy, że pocałujemy się, żeby się nauczyć nawzajem całować. I to jest potem ta przyjaciółka, o, którą, o której ona ci mówi, żebyś się nie martwił.
Pięknie.
Coś to dało? No nie powiem, moja przyjaciółka na przykład miała większe doświadczenie, jeżeli chodzi o całowanie, więc trochę mnie nauczyła.
Ja pierdzielę.
On nie siedzi przypadkiem tu, bo widzę, że taki ledwo patrzy, on ledwo, ten chłop, to jest chyba on, bo on ledwo patrzy, on ledwo patrzy w ogóle w telefon. O. A, <laughs> dobra, to jest on. Ale ty jesteś przystojny, ja pierdolę, jak ty schudł. Jak on schudł. Ale ty schudłeś, kurwa.
Masz na łajsy.
Co jest? Jaki... Szczerze? Nie wiem, jak można się tak urobić. Pojebane. No, według mnie też to jest przegina w chuj.
Co to jest?
No bo krew, dlatego się opóźniłem, nie odpisywałem ci, bo krew mi z nosa zaczęła lecieć.
Glo?
Ale ty jesteś, ale chudy.
Ej, nie, nie.
Ej, czekaj, nie, poczekaj. Maja, wyciągnij mi z kieszonki alkomat. Szybko.
Ej, nie, Spierdalaj.
Tak, tak. Tak, Tej średniej, średniej.
ja chcę Maja, wyciągnij glonowajs.
No masz Kasix, Shini i Nolifice.
To Kasik lewe, a tam było jeszcze?
Shini i Nolifica.
Shini, jestem tak kłamać.
Ban?
Pan, a ta druga?
Nolifica fuck. Okej. Jezus Maria, jakie dzie... Super, no funky mikrosypka. Uch.
Tak.
Ale <laughs> Co on chciał powiedzieć, przepraszam bardzo?
Taniej.
Ja pier...
Ej, co ona robi?
Jaka choreografia!
Co ona?
Za piętnaście złotych.
Co ona robi? Co ona rucha fotę? Ej, co jest?
Jaka kurwa choreografia, ty!
Coś się dzieje!
Piękne bimbałki właśnie nie jest.
Co to kurwa było? Na co ja patrzę? Co się dzieje na tym Twitchu? Ty, może ja za trendami nie nadążam. Ona miała trzysta osiemdziesiąt widzów to robiąc. Może to jest kurwa klucz, widzowie. Może to jest klucz, a nie ja siedzę kurwa i rozmawiam z wami o dupie Maryni i życiu i próbuję być, udawać mądrą i się wymądrzać, jak to jeden widz stwierdził. Może właśnie kurwa trzeba w ten sposób. Też ostatnio teraz były streamy, że streamowały grę na cyckach albo na dupie. Problem taki, że nie mam cycków. Dupę może jeszcze.
Problem jest z tymi bimbełkami, powiem wam szczerze, bo jeden z, jeden jakby, jedna pierś wchodzi pod pachę trochę, zaraz jeden wchodzi trochę pod pachę cycek, bo jest trochę jakby ten implant się przesunął, więc muszę go iść znowu na operację, go poprawić, a drugi, wyobraźcie sobie, że jak macie sutki na środku, to jest trochę z tej strony, nie jest na środku, więc one nie są idealne, będzie poprawka i myślę, że poprawkę chciałabym zrobić może w kwietniu.
No i chuj, skończyła taniec.
Podejrzewam, że będzie z tego bardzo dużo klipów i podejrzewam, że będę musiała spędzić dziesięć minut w toalecie.
O, motor.
Ale robimy to.
I niech tańczy pod to go zrobi.
Także uwaga. <laughs> Bardzo się boję. Dobra.
Aż se kurwa włosy wyciągnęłam, ty. O nie! O Jezu! Muszę sobie yy, walnąć tortem w mordę! O Jezu, bardzo się boję! O matko!
Uwaga.
Ile?
Nie, no co to ma być?
Czuję jej strach, no.
Ty za to zapłaciłeś trzy stówy, stary.
No gratulacje.
Ale skam, nie.
To to był znak.
Ale crazolka! Jezu! Uuu!
Nie? Gdzie ja się nie mogę do tej aplikacji zalogować.
Bardzo dobry torcik. Dziękuję za donajcika.
Nie no, co, daj się.
Aha, no i tyle z imprezy. Wysłałeś PayPalem?
Ta.
Weź to refunduj.
Ej, refunduj, no.
Jak to się robi? <laughs> Jak to się robi?
Cofaj, cofaj! Ja już bardziej rozumiem, jak ktoś je właśnie te ostre chipsy i wtedy trochę, trochę kurwa czeka i ma takie no boję się coś tam, bo najostrzejszy chips na świecie jest kurwa ostry, palący, bolący, można się go kurwa bać. Ale ciasta w mordę? I to za trzy stówy? Kurwa, ktoś ci dał trzy stówy, żebyś pierdolnęła se ciastem w ryj. Już wiem, co robimy w moje urodziny. W maju mam urodziny, robimy streama urodzinowego. Widzowie, trzy stówy, ciasto w mordę.
A ty kurwa deskę rozpierdałeś jakąś? Łodzia! Kurwa!
Za...
Ty masz jakiś teraz ten? Zaliczenie na karate, czy o co chodzi?
Eee, apsy, apsy.
Łodzia! Kurwa!
Proste, to się widzimy.
Ja ogólnie jak, wraca, jak wracaliśmy, nie wiem, czy to tu mówiłem, mówiłem to Bandurze, bo to spałeś. Wracaliśmy, bo siedziałem ja, Ginold, Jerzy i jeszcze było jedno miejsce obok nas, wracaliśmy do Monachium i leciał taki starszy pan, Niemiec, i oglądał na takim wielkim tablecie właśnie filmy historyczne i spróbowałem fotę zrobić, bo było tak, że było właśnie swastyki i tak dalej i taki kur... oglądał to cały lot, nie? Ja wiem, że się obudziłem, już tam pospałem właśnie jedną godzinę, patrzę, dalej to ogląda. Ale najlepsze, bo jak się obudziłem, to dalej oglądał i się pytają, co chce się napić, on tak, Sprite!
Minister zdrowia Izabela Leszczyna powiedziała na antenie Polsat News, że jeśli prezydent Andrzej Duda zawetuje ustawę o tak zwanej pigułce dzień po, to dostęp do antykoncepcji awaryjnej będzie dostępny w ramach recepty farmaceutycznej. To wystarczy fiuta wyciągnąć wcześniej. Ja pier... Oni jakieś ustawy robią, a to wystarczy tylko fiuta wyciągnąć sekundę, dwie wcześniej.
To tak nie działa jak coś, pamiętajcie.
Uńcze, które nas upośledza. Właśnie tak. Zamiast uczyć facetów wyciągać fiuty szybciej i kontrolować swoje życie, to ty polegasz tylko na farmacji. Rozumiesz? Ruchasz sobie tak, dobra, zaleję, nie zaleję, tak zjem za tabletkę, nie? <laughs> Co to w ogóle jest? Kiedyś za moich czasów to musiałeś być, kurwa, wiesz, ciutka, kurwa, ruchasz ze stoperem, o, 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 okej. <laughs> Dzisiaj się udało, byku. Oh yeah. Wiesz, o co chodzi? Tak było.
Z z moim kodem i wysyłajcie potwierdzenia Discorda. Pozdro. A jest Amaja? Mm, doj. Kurwo!
Ja pier... I chuj, już jestem obudzona, już mi nawet monster nie jest potrzebny.
Ty pierdolona!
Kurwa mać, no co za szmaciarze jebani! Ja pierdolę, no. No nie można se klipa nawet obejrzeć.
Cześć, Erotoman.
Haha, ale śmieszne, bo wiecie, he, ruchanie, he, he, seksik, he, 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 beka.
Jesteście razem? Oficjalnie to tak myślę, czekajcie, od tamtego tygodnia chyba jakoś tak, oficjalnie.
I co kurwa?
Dłużej.
Co kurwa? O, kur...
Aż mi kurwa tchu zabrakło, ty. Czuję się, jakby mi ktoś w płuco przypierdolił i całe powietrze ze mnie uszło.
Kurwy syn.
Tego nie widziałem, co to jest?
Moi drodzy, zapraszam serdecznie w najbliższy poniedziałek o godzinie dwudziestej.
Świeczki dla Renaty, świeczki dla Renaty.
Na pierwszy strumień miłości, w którym był zawodnik Izako Boars, a obecnie popularny streamer Nex, zmierzy się w randkowym show z dziesięcioma streamerkami. Czy Nex znajdzie miłość życia? A może któraś dziewczyna złamie mu serce?
Dziękujemy za loda, żugajka, czy co to tam?
O kurwa, ja nie wiem, ja nie wiem jakie ona lody je. Ja nie wiem jakie ona lody je w takim razie, nie mam pojęcia, kurwa. Ja nie wiem, ona chyba złe lody widziała. Może widziała rodziców w sypialni i mama powiedziała, słuchaj no, mamo, co robiłaś tacie? A mama mówi loda, no i dziecko zapamiętało, tak?
Jak kurwa, jak?
I kurwa swety.
Ktoś z ojcem to nagrywa, a tata udaje, że on nic nie widzi, nic nie wie, co się dzieje. Mm, clueless.
Ja pierdolę, z kim ja jadę, ty, wyciągnij kurwa swety. Ja
Eee! Bardzo brzydkie słowo tam było.
Z kim ja jadę, ty, wyciągnij.
Co się śmiejesz? A to, co było tam napisane, to było złe słowo, to był któryś tam filmik, ja tego nie miałam odpalonego, to jest filmik, który ten miał odpalony, a to też jest Twitch Partner, okej? No właśnie, więc jak coś, to, to jest Twitch Partner i ja nie podpisuję się pod tym, co tam było napisane, bardzo brzydkie słowo, sorry Twitch Administration, it was not me.
Ja pierdolę. Nie no kurwa.
Second albo B.
Ale leci! O kurwica.
Wpłacił pięć złotych. Ej, a oddali ci jajka po operacji?
Nie.
Jak wszystko
No co no, krótko, szybko i na temat.
kurwa pójdzie się jechać, to macie kurwa stać do końca, jak ten kurwa ziomek. Macie się nigdy nie poddać, nawet jak wszyscy się wypierdolą i wszystko pójdzie nie tak, ty masz kurwa stać tak i jeszcze łeb do góry kurwa.
O! No i chuj, po motywacyjnym speechu.
Byłam ja w dwa tysiące czternastym roku, sześciopak, słabo widać, bo to był słaby aparat, klata, dziewięćdziesiąt cztery kilo, dwa lata na siłowni, a tutaj jest dwa lata operacji, było zdjęcie rok temu robione też, więc twarz się trochę zmieniła, co prawda, ale, ale porównanie macie. Dwa lata lewo, dwa lata siłowni, prawo, dwa lata operacji, w skrócie.
Panie, idź pan w chuj.
No widzicie, i wniosek z tego. Jebać siłownię, idźcie se na operację. O! Ej, byłam tam!
Czemu taka... <laughs> Bo się zjarałam. Zjarałam i w ogóle śmiesznie, mam takie plamy. No, giga się zjarałam.
Widać.
Wers piosenki Fagaty Bandycka jazda. Dziś wakacje w L A, kiedyś było to marzenie. Co jest dalej?
Mógłbyś e, przypomnieć pierwszy wers?
Dziś wakacje w L A, kiedyś było to marzenie.
Biorę chuja w podniebienie!
Nie no.
Oła! Aż mnie zakuło!
To jest oficjalna odpowiedź?
Oficjalna odpowiedź.
I, I tyle. A generalnie z innej beczki. Co
Nie no patrz no, jak możesz z Bagietsonem na randkę nie pójść, no? Zobacz, jaki sympatyczny.
Mówi rdza do rdzy.
Za do rdzy? No. Nie mam pojęcia.
Poloneza czas zacząć. I tym akcentem na razie.
Przypomnij mi wtedy.